Wie pan, i, i, tak było, że jak on miał jechać do Krakowa, przyjechał z gestapem, bo mamy tu budynek poniżej nasz był ten. No to on przyjechał w landzie z gestapowcem i ja byłem w domu, bo wujek był w pracy, on na ósmą godzinę chodził, to tam w pół do ósmej musiał być w tym. A Wacek otworzył drzwi, weszedł pierwszy, zanim wszedł gestapowiec. W binoklach, buty wysokie, skórzane tu, opaska na ręce. I Wacek mi się pyta, słuchaj, gdzie jest Jasiek? Jest Jasiek? Ja go nie, bo jest w łaźni. A gdzie ma ubranie? Ja go no w pokoju zamknięty tam. No ale to jest takie, zamknięcie to było, że klucz wisiał i, i no to se ściągnął ten klucz, otworzył, wziął portki, wziął cuchę, a ten gestapowiec no chodził, a bił tą witką po tych butach, tak i no strzelał, nie? A no, ale się słowem nie odzywał, kompletnie nic. Jak Wacek wziął to ubranie z portki i ten, siedli do, do dorożki, bo to oni dwoma koniami przyjechali landem i pojechali na dół. To ja zamknął dom, poleciałem do łaźni. I mówię, słuchaj, wujek, tako i taka sprawa, Wacek był i wziął portki i wziął cuchę. No to on mówi tak, no jak już wziął, to teraz nic nie zrobimy. Ale nawet nie mówił y, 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 gdzie i po co i ten dopierośmy z wiadomości wyszło, że, że on pojechał do Krakowa na Wawel witać y, nie Gieringa, tylko Franka, że pojechał Franka witać.
Franka.
No i potem przyjechał, to było chyba ze dwa dni albo trzy dni, co przywiózł. No i te portki były okropnie dolane i, i ten, bo dobrze, bo cuchę ściągnął, to, na, to nie było widać, żeby ten. No a te portki potem tam wujek i prął i to, żeby to, bo on był taki pedant, to tam nie było, że on miał jakąś koszulę tam niewyprasowane, czy to musiał mieć dwoje, troje spodni i ten. No ale jak już ten Wacek przywiózł, no to już później to wujek brał i prał w łaźni nawet te spodnie.